Witam Cię na moim kanale Życie w Wierze. Dzisiaj nietypowo chciałbym, byśmy porozmawiali o wyborach prezydenckich. Zdaję sobie sprawę z tego, że kanał dotyczący spraw wiary i sprawy polityki i wyborów to można powiedzieć dwie zupełnie różne dziedziny. Możliwe, że jesteś wierzący w Boga i zastanawiasz się, na kogo głosować. Czytasz Pismo Święte, kierujesz się chrześcijańskimi wartościami i myślisz, no tutaj nie mam mojego kandydata. A więc pomyślałem, że wielu ludzi zmaga się z takim dylematem, na kogo głosować. Nie ma idealnego kandydata. Z pewnością nie mamy idealnego kandydata. Więc chciałbym dzisiaj podzielić się moimi przemyśleniami na temat wyborów. Ale zanim podzielę się moimi przemyśleniami, zrobię małe wprowadzenie, które będzie pochodziło z Pisma Świętego, Ewangelia Mateusza, rozdział 22. Jest to historia rozmowy Jezusa z faryzeuszami, którzy go próbowali przyłapać na jakiejś niefortunnej wypowiedzi. Przyszli faryzeusze do Jezusa i powiedzieli: nauczycielu, wiemy, że jesteś szczery i zgodnie z prawdą uczysz, jak postępować według woli Bożej. Nie wyróżniasz też nikogo, gdyż nie kierujesz się pozorami stwarzanymi przez ludzi. Powiedz nam więc, jakie jest twoje zdanie? Czy należy płacić podatek cesarzowi, czy też nie? Jezus przejrzał ich zamiary i powiedział: dlaczego wystawiacie mnie na próbę, obłudnicy? Okażcie mi monetę, którą płaci się podatek. Przyniesiono mu zatem denara. Czyj to wizerunek oraz napis? Zapytał. Cesarza, odpowiedzieli. Wtedy im powiedział: co cesarskie, oddawajcie więc cesarzowi, a co Boże, Bogu. Wszyscy znamy tą wypowiedź Jezusa i ona wyznacza pewne zasady, którymi powinniśmy kierować się w życiu. Czy powinniśmy więc tymi zasadami kierować się również w kwestii wyborów prezydenckich i polityki? Czy jako wierzący ludzie powinniśmy się wypowiadać w takich sprawach jak wybory prezydenckie, czy w ogóle geopolityka? Moim zdaniem tak, ale musimy to zrobić mądrze, aby ktoś nas nie przyłapał na jakiejś niefortunnej wypowiedzi. A więc zastanawiałem się dość długo, czy podjąć się tego tematu i czy podzielić się moimi przemyśleniami, ale myślę, że tak, bo w naszym kraju jest wielu wierzących, czy to są ludzie pochodzący ze środowisk katolickich, czy ze środowisk protestanckich. Jeżeli są nowonarodzeni, to z całą pewnością kierują się chrześcijańskimi wartościami, czytają Pismo Święte i zastanawiają się, kogo tu wybrać. Oczywiście Biblia ci nie wskaże konkretnego kandydata, ale pokazuje pewne zasady i tymi zasadami chciałbym się podzielić. Natomiast chciałbym, żebyśmy Zrobili to zgodnie z zasadą, którą Jezus wyznaczył. Co cesarskie cesarzowi, a co boskie Bogu. Zwróć uwagę po pierwsze, że Jezus nie dał wciągnąć się w politykę i nie stanął po stronie króla Heroda, ani po stronie cesarza. To jest pierwsza rzecz. A więc kiedy będę się dzielił pewnymi moimi przemyśleniami, to nie oczekuj, że ja powiem ci wybierz tego albo wybierz tamtego, bo Jezus mówi, żeby tych rzeczy nie robić. Po drugie, Jezus ustanowił zasadę i wskazał, że jego uczniowie powinni wywiązywać się ze swojej odpowiedzialności względem państwa, względem cesarza, ale również względem Boga. I względem Boga wiadomo, jaka jest nasza odpowiedzialność, ale względem państwa i cesarza nie do końca wiemy, co jest naszą odpowiedzialnością. Natomiast ja jestem przekonany, że naszą odpowiedzialnością względem państwa jest to, aby pójść na wybory i głosować. Nie możemy być bierni, powinniśmy stanąć za jakimś kandydatem i po prostu głosować. Nigdy nie powinniśmy przyjmować takiej postawy strusia i chować głowę w piasek, ani postawę Piłata, który umywał ręce i mówi, ja nie idę na wybory, bo nie ma idealnego kandydata. Oczywiście, że nie ma i będzie trudno znaleźć idealnego kandydata, ale naszą odpowiedzialnością względem państwa jest pójść na wybory i głosować. Czy mamy prawo wypowiadać się w sprawie wyborów? Oczywiście, że tak, ale czasami warto zrezygnować ze swojego prawa i mówienia, co myślisz, tak do końca, mówienia, jakie jest moje zdanie na temat tego czy innego kandydata, gdyż zarówno ci, którzy są po stronie lewicy, jak i ci, którzy są po stronie prawicy, po prostu potrzebują Zbawiciela. A więc jak staniesz po stronie jednych, to odrzucą cię drudzy, jak staniesz po stronie drugich, to wtedy odrzucą cię ci, którzy są po lewicy. Mówi, że Jezus po swoim zmartwychwstaniu ukazywał się swoim uczniom przez 40 dni i mówił im o Królestwie Bożym. Na końcu nakazał im oczekiwać na napełnienie mocą Ducha Świętego. Powiedział, zostańcie w Jerozolimie i oczekujcie na obietnicę Ojca, a po niewielu dniach zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym i weźmiecie moc Ducha Świętego. I wtedy zajmiecie się polityką. <laughs> Nie, nie, nie. Jezus powiedział, i wtedy będziecie moimi świadkami. W Jerozolimie, w Judei, w Samarii, aż po krańce ziemi. A więc również miał na myśli Polskę. Jezus skierował ich uwagę na misję i na wymiar ponadnaturalny, na wymiar Królestwa Bożego. Mówi, będziecie moimi świadkami i to jest wasza misja w każdym narodzie, również w Polsce. I będziecie rozszerzali Królestwo Niebiańskie, to Królestwo Boże, a nie to Królestwo Ziemskie. Więc jest ważne, abyśmy rozumieli, co powinno być naszym priorytetem. Wprawdzie jestem obywatelem Polski, III Rzeczypospolitej, ale muszę pamiętać zawsze o tym, że moja ojczyzna jest w niebie i zmierzam w kierunku mojej ojczyzny, tego, gdzie jest mój dom.
Więc nie mogę stawiać ponad sprawy królestwo, sprawy ziemskie. No i teraz przejdę do tego, na co prawdopodobnie czekasz. Chciałbym troszkę powiedzieć o naszych wyborach, tutaj naszych prezydenckich wyborach. Od pewnego czasu śledzę, co dzieje się na scenie politycznej w Polsce. Przede wszystkim po to, aby wiedzieć, co myślą Polacy, ale też aby wyrobić sobie takie osobiste zdanie, osobiste przekonanie na temat kandydatów. Dlatego sporo słuchałem na YouTubie różnych wypowiedzi, rozmów, wywiadów z kandydatami. Śledziłem też to, co działo się w debatach w Końskich, w Republice i w Super Expressie. I myślę, że dzisiaj mam już trochę szerszy obraz tego, jak myślą Polacy i co dzieje się tak naprawdę w tej sferze politycznej w naszym kraju. I moje wnioski po tych wszystkich dotychczasowych debatach prezydenckich, po tym, co słyszałem na YouTubie, słuchając wywiadów z kandydatami, mam takie trzy przemyślenia. Po pierwsze, należałoby zwiększyć próg ilości głosów na kandydata. Obecnie jest 100 tysięcy. Ja myślę, że kandydat powinien minimum mieć 250 tysięcy, jeżeli chce startować w wyborach. Po drugie, uważam, że należałoby poddać kandydatów badaniom psychologicznym, badaniom również na zdrowie, mam na myśli nie psychiczne, ale zdrowie fizyczne i z zakresu kompetencji, ich kompetencji do urzędu prezydenckiego. W końcu po trzecie, uważam, że jedna partia powinna mieć możliwość wystawienia tylko jednego kandydata, tak jak to zrobiła Koalicja Obywatelska, czy jak to zrobił PiS. Nie wiem, czy wiesz, jakie są dzisiaj wyniki sondaży. Ja sprawdzałem, jak to wyglądało wczoraj, jeszcze wczoraj. Pewnie dzisiaj się znów trochę zmieni, ale wczoraj Rafał Trzaskowski był na pierwszym miejscu z 33% albo punktami. Potem był Karol Nawrocki 25% albo punktów. Potem był Sławomir Mentzen 15% i znów połowa tego to znów Szymon Hołownia. Potem 6% Adrian Zandberg, 4% Magdalena Biejat, Grzegorz Braun 4%, Krzysztof Stanowski 2%, potem Artur Bartoszewicz 2%, a pozostali po 1%. Więc tak mniej więcej wyglądały wyniki sondaży. Kiedy myślę o tych trzech debatach, myślę, że każda z nich była ciekawa, ale ta ostatnia w Super Expressie była naprawdę wręcz szokująca. I ona zyskała największą popularność ze względu na taką niekonwencjonalną formę, 1 na 1. Kandydaci sobie zadawali pytania i wiesz, można powiedzieć, wychodziło z nich Może nie wszystko, ale wiele z nich wtedy wychodziło, bo emocje wtedy szły w górę. Prawdopodobnie debaty te przejdą do historii z powodu gadżetów wyborczych, <laughs> a w zasadzie z powodu jednego gadżetu, mam na myśli flagi. Chciałbym pokazać teraz, w jaki sposób wykorzystał Nawrocki flagę w tej debacie. Przyjrzyjmy się temu.
Zawsze z tą piękną polską biało-czerwoną flagą i ją będę reprezentował. Mam też, drodzy Państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą LGBT z Gazety Wyborczej, więc panie Rafale, ja z biało-czerwoną flagą zawsze na całym świecie od wielu lat i w przyszłości, a inni po swojemu.
Chciałam zaproponować Rafałowi Trzaskowskiemu, bo właśnie widziałam, że schował tęczową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
Proszę bardzo.
Bo szanowni państwo, ja jestem dumna z Polski i jestem dumna z tego, że nasi obywatele, również ci tęczowi, wybierają Polskę.
Dziękuję.
Po tym, co wydarzyło się w tej debacie, wielu komentatorów politycznych krytykowało Trzaskowskiego i uważało, że bardzo źle postąpił, chowając tą flagę pod mównicę. Natomiast uważali, że Biejat to dobrze wykorzystała i ona bardzo dużo zyskała po tej kampanii. Pytanie jest tylko takie, u kogo i gdzie zyskała. Bo kiedy ja myślę o kandydatach, to mam wrażenie, że aż tak bardzo ona nie zyskała i Trzaskowski aż tak bardzo nie stracił. Dlaczego tak myślę? Dlatego, że temat flagi nie skończył się na tej pierwszej debacie. On wrócił w kolejnej debacie, która miała miejsce już w Super Expressie. I teraz chciałbym, żebyśmy zobaczyli ten drugi filmik, gdzie ta flaga znów wraca i zobaczmy, jak to się skończyło.
90 sekund.
Panie pośle, zanim odpowiem na pana pytanie, pozwoli pan, że odpowiem, co tu robi ta polska flaga. Dlatego, że to jest polska flaga, z którą pan Karol Nawrocki przyszedł na debatę do Końskich, a później, jak zgasły światła, porzucił ją na sali, na której dumnie powiewała. Wszyscy wiemy, co to oznacza porzucić flagę na placu boju. Każdy to wie z historii Polski, każdy, kto interesuje się wojskiem, kto był w harcerstwie. No, flagi się po prostu nie porzuca i dlatego ją dzisiaj tutaj mam.
Prawdopodobnie znasz to powiedzenie, polskie powiedzenie, kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Możemy tutaj powiedzieć, że kto flagą wojuje, może zginąć od flagi. Myślę, że ta zagrywka z flagami Ona nie powinna w ogóle się pojawić, uważam, w tak ważnym wydarzeniu, jakim jest debata, dlatego że tak naprawdę zastanawiam się, co wniosła ta flaga, co ona pokazała, co ona powiedziała nam o Trzaskowskim, co ona nam powiedziała o Nawrockim, w jakim celu w ogóle Nawrocki wykorzystał tą flagę, użył tą flagę. Nie wiem, jak ty myślisz, możesz napisać o tym w komentarzu, co było celem Nawrockiego. Pomyślałem, co ja bym zrobił jako człowiek wierzący, gdyby ktoś na takiej debacie postawił mi flagę promującą LGBT na mównicy. Ja myślę, że ja bym zrobił dokładnie to samo, co zrobił Rafał Trzaskowski. Schowałbym tą flagę. Nie wnikam w tym momencie w poglądy kandydatów, tylko po prostu zastanawiam się nad zasadnością wykorzystywania takich gadżetów ważnych, jakim jest polska flaga, na debacie prezydenckiej. Tak naprawdę to o co chodzi na takiej debacie? Myślę, żeby celem jest poznać predyspozycję danego kandydata do urzędu prezydenckiego. Ale może o tym za chwilę. Przede wszystkim jako ludzie wierzący musimy zadać sobie pytanie, czy my chcemy wybrać pastora albo księdza, <laughs> czy raczej będziemy wybierali prezydenta? To jest pierwsze podstawowe pytanie. Czy wybieramy pastora, czy wybieramy prezydenta? Z pewnością innych standardów i kompetencji oczekiwalibyśmy od pastora, a zupełnie innych oczekujemy od prezydenta. Czasami mam wrażenie, że ludzie w ogóle nie rozumieją, kogo wybieramy i jakie powinny być kompetencje prezydenta. Na koniec tego podcastu wrzucę taki wykaz 7 najważniejszych kompetencji, jakie powinien posiadać kandydat na prezydenta. Ale zanim to zrobię, zanim przejdziemy do kolejnego punktu, chciałbym, żebyśmy przez chwilę pomyśleli o wyborach w Stanach Zjednoczonych z tamtego roku, ostatnich wyborach prezydenckich w USA. I chciałbym wam teraz puścić pewien ciekawą wypowiedź pewnego młodego pastora, który był bardzo często udostępniany w social mediach przez ludzi wierzących i jego wypowiedzi wyzwoliły bardzo dużą, bardzo burzliwą dyskusję. Więc chciałbym teraz, żebyś popatrzył i posłuchał wypowiedzi tego młodego pastora, który wypowiedział się publicznie na temat wyborów w Stanach Zjednoczonych.
People have asked me this week if I have opinions politically.
Ludzie pytali mnie w tym tygodniu, czy mam swoje poglądy polityczne.
I have opinions, a lot of them.
Mam poglądy i to wiele.
I'm not a political commentator.
Nie jestem komentatorem politycznym.
I'm a preacher of the Bible, but certain things politically are more theological than they used to be.
Jestem kaznodzieją Słowa Bożego. Ale pewne kwestie polityczne są dziś bardziej teologiczne niż kiedyś.
So let me just give you some things about where I stand, because people have texted me a few things, and I'll just, this stuff is not hard.
Pozwólcie więc, że powiem wam, gdzie stoję, bo kilka osób wysłało mi wiadomości.
To vote for the Democrats is to vote for a platform that is building their platform upon everything God Hates.
Głosowanie na demokratów to głosowanie na program oparty na wszystkim, czego Bóg nienawidzi.
So I don't see how you could be a Christian and vote for a party who promotes everything that God hates.
Więc nie rozumiem, jak można być chrześcijaninem i głosować na partię, która promuje wszystko, czego Bóg nienawidzi. To jest pierwsza rzecz.
That's the first thing. Secondly, you have a responsibility and privilege to vote for the option that best stems the tide of evil.
Po drugie, masz odpowiedzialność i przywilej, by głosować na opcję, która najlepiej powstrzymuje napływ zła. Chcę, żebyś również zrozumiał, że w tych wyborach nie ma idealnych kandydatów.
I want you to also understand that there are no perfect candidates in this election. They're both broken people, but one of them presents a far better option at the preservation of life and the upholding of the family than the other.
Oboje to ludzie z problemami. Ale jeden z nich oferuje znacznie lepszą opcję, jeśli chodzi o ochronę życia i wspieranie rodziny, niż drugi.
A failure to vote is a failure to express our gratitude to the men and women that have died for our country and given us the freedom that we have today.
Nieoddanie głosu to brak wyrażenia wdzięczności wobec mężczyzn i kobiet, którzy oddali życie za nasz kraj i dali nam wolność, którą dziś się cieszymy.
It's also a failure to, I believe, obey the calling that we have to uphold the righteousness in our land.
To także zaniedbanie. Wierzę, że to również nieposłuszeństwo wobec naszego powołania do podtrzymywania sprawiedliwości w naszym kraju.
You don't have to like the personality, you just vote for the best option between the policies.
Nie musisz lubić czyjejś osobowości. Po prostu głosujesz na najlepszą opcję spośród przedstawionych polityk. A jedna z nich jest zdecydowanie mniej zła niż druga.
And one of them is far less worse than the other. I think that's obvious.
Myślę, że to oczywiste.
And a vote, just in general, it comes from the Latin word votum, which means to make a choice.
A głosowanie, ogólnie rzecz biorąc, pochodzi od łacińskiego słowa votum, które oznacza dokonanie wyboru. Nie głosujesz na pastora.
You're not voting for a pastor. You're voting for a guy that, as best we have as an option, upholds righteousness in the land.
Głosujesz na człowieka, który spośród dostępnych opcji najlepiej podtrzymuje sprawiedliwość w kraju.
Number three, and this is why I said hold on, because there are certain people that are going to amen the political thing, but I also want the amens just to be <laughs> as loud as when I say this.
Po trzecie, i dlatego powiedziałem, żebyście się wstrzymali, bo są pewne osoby, które będą przyklaskiwać politycznym kwestiom, ale chcę też, żeby te amen były równie głośne, kiedy powiem to. Nasza nadzieja nie leży w partii politycznej.
Our hope is not in a political party.
To, kto jest w Białym Domu, ma o wiele mniejsze znaczenie niż to, kto zasiada na tronie w niebie.
Who is in the White House is far less important than who is on the throne in heaven.
I chcę, żebyście to również zrozumieli, ponieważ w tym tygodniu oglądałem kilka filmów, które przeczą tej idei.
And I want you to also understand, because I've watched some videos this week that contradict this idea, the advancement of the gospel isn't reliant a single ounce upon who is president.
Postęp Ewangelii nie zależy ani odrobinę od tego, kto jest prezydentem. Chcę, żebyście zrozumieli, że chrześcijaństwo najszybciej i najdalej rozprzestrzenia się w krajach, które są najbardziej prześladowane.
I want you to understand that where Christianity spreads the fastest and the farthest are in the nations that are persecuted the most.
Nie tam, gdzie jest największa wolność religijna.
Not where there's the most religious freedom. The reason our world is crumbling, the reason we're under the judgment of God is because we've turned our back on God.
Powodem, dla którego nasz świat się rozpada, powodem, dla którego jesteśmy pod sądem Bożym, jest to, że odwróciliśmy się od Boga. A jeśli chcesz zobaczyć reformę polityczną, musisz najpierw zobaczyć duchowe przebudzenie.
And if you want to see political reform, you need to see a spiritual revival. It's not the other way around. You don't pursue political reform so that there can be a spiritual revival.
To nie działa w drugą stronę. Nie dążysz do reformy politycznej.
So when people say things like, we need to get this guy in office and then there will be a spiritual revival in our land.
Reformujesz po to, aby mogło dojść do duchowego przebudzenia. Więc kiedy ludzie mówią coś w stylu musimy wprowadzić tego gościa do urzędu, a wtedy nastąpi duchowe przebudzenie w naszym kraju, nie, tak się nie stanie.
No, there won't be. No, there won't be. That's not the way it works, and that's never been the way it works.
Nie, tak się nie stanie.
Number four,
To nie tak działa. I nigdy tak nie działało. Po czwarte, powinniśmy mówić otwarcie przeciwko złu naszych czasów,
we should speak out against the evil of our day, but you should never turn the mission field into your enemy.
ale nigdy nie powinieneś zamieniać pola misyjnego w swoich wrogów. Możesz krytykować politykę, wskazywać problemy.
You can call out the policies, call out the issues. I can speak against the horrors of abortion.
Mogę mówić przeciwko okropnościom aborcji.
Makes God weep.
To sprawia, że Bóg płacze. Program transpłciowych.
The trans agenda, whatever it may be, I have a heart for those people.
Cokolwiek to jest, mam serce dla tych ludzi. I ty też powinieneś mieć dla nich serce.
And you ought to have a heart for them. And you can get riled up on Twitter and you can live in your insulated bubble and start looking at them, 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 them.
Możesz się oburzać na Twitterze i żyć w swojej odizolowanej bańce i zacząć patrzeć na nich, na nich, na nich, na nich.
No, that's why you're here.
Nie, właśnie dlatego tu jesteś.
And if you don't understand that, you don't understand what your mission is as a Christian.
A jeśli tego nie rozumiesz, to nie rozumiesz, jaka jest twoja misja jako chrześcijanina.
Number five, if you are more likely to promote your political views than you are to proclaim Jesus Christ, if people know you more for being a Republican than they do for being a Christ follower, your priorities are way out of whack.
Punkt piąty. Jeśli częściej promujesz swoje poglądy polityczne niż głosisz Jezusa Chrystusa, jeśli ludzie bardziej kojarzą cię z byciem republikaninem niż z byciem naśladowcą Chrystusa, to twoje priorytety są poważnie zaburzone.
So I Both people, <laughs> right?
Więc rozczarowałem obie strony, prawda?
So that's where we're at today.
No cóż, tak to dziś wygląda.
But I want you to understand those truths.
Ale chcę, żebyś zrozumiał te prawdy.
You should go vote.
Powinieneś iść zagłosować. I dla mnie to nie jest trudna decyzja.
And it's not a difficult decision for me. But I also want to know, but then I also want you to know that our hope is not in who's in office.
Ale chcę też, żebyś wiedział, że nasza nadzieja nie leży w tym, kto sprawuje urząd. Po obu stronach są rowy. Są ludzie, którzy mówią Jezus 2024.
There's ditches on both sides. You have the people that say Jesus 2024. I don't know what that means.
Nie wiem, co to znaczy. Bo On był Jezusem i królem przez ostatnie 10 tysięcy lat.
Because he's been Jesus and he's been king for the last 10,000 years, and he'll be Jesus for the next 10 billion years.
I będzie Jezusem przez następne 10 miliardów lat.
Zanim skomentuję tą wypowiedź, po pierwsze chciałbym, żebyś zrozumiał, że nie możemy za bardzo porównywać naszych wyborów z amerykańskimi wyborami. Po pierwsze, Ameryka jest protestancka, a nie katolicka. Ona została ukształtowana zupełnie przez inny światopogląd, przez zupełnie inną tradycję polityczną i inną tradycję religijną. Również nie można porównywać partii republikańskiej z PiS. W Ameryce prezydent w końcu posiada zupełnie inne kompetencje, ma dużo większą władzę polityczną i wykonawczą niż prezydent w Polsce. Dlatego też nie możemy tak ślepo porównywać stanowiska amerykańskich chrześcijan, na przykład do Donalda Trumpa. Tam do wyborów startowało 20 kandydatów, mówię o pierwszej turze, a u nas startowało 13 kandydatów. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, to żaden z kandydatów poza Kamalą Harris i poza Donaldem Trumpem nie uzyskał więcej jak 0,6% głosów. A więc u nas też to inaczej wygląda. Wielu kandydatów dostaje dużo więcej procent, powyżej 1%. Niewielu jest takich, którzy miałoby mniej niż 1%. A więc widzę tutaj tą różnicę. W końcu po trzecie, jeżeli chodzi o chrześcijan w Stanach Zjednoczonych, ich myślenie jest bardzo mocno oparte na Piśmie Świętym, na wartościach biblijnych. Kiedy myślę o naszych chrześcijanach w Polsce, to bardzo mocno jesteśmy związani z tradycją. A tradycja niekoniecznie jest spójna z tym, co Jezus mówił w Piśmie Świętym. Gdy chrześcijanie w Ameryce podejmowali decyzję odnośnie swojego kandydata, mieli świadomość, że to nie było głosowanie pomiędzy chrześcijaninem a niechrześcijaninem, ale raczej oni wybierali pomiędzy niechrześcijaninem a antychrześcijaninem. Kiedy czytamy Pismo Święte, na przykład w przypowieści Salomona jest wiele mądrych wskazówek odnośnie wyborów.
14 rozdział, werset 34 czytamy. Sprawiedliwość podnosi naród, lecz grzech jest hańbą ludów. Sprawiedliwość podnosi naród. Zwróć uwagę. Z kolei jeszcze jedno takie jest ciekawa przypowieść, ciekawa myśl, również Salomona, przypowieści Salomona 29:2. Gdy sprawiedliwi sprawują władzę, lud się cieszy. Gdy rządzą bezbożni, lud wzdycha, a inne tłumaczenie mówi, naród wzdycha. Także gdy do władzy dochodzą ludzie niesprawiedliwi, ludzie bezbożni, to my, chrześcijanie, wzdychamy i mówimy, o, gdzie to wszystko zmierza, w jakim kierunku idziemy. I na pewno każdy z nas, można powiedzieć, że są, albo widzi rzeczy, które mu nie do końca się podobają. Widzi rzeczy takie, które się podobają, ale też widzimy rzeczy, które się nie podobają. Ja nie wiem, czy znajdziemy kiedykolwiek tutaj na ziemi doskonałe rządy. Jedyne doskonałe rządy to będą rządy pod królowaniem Króla Królów, Jezusa Chrystusa. I to jest dobry król, to jest doskonały król i jest idealny król. Ale żaden prezydent, żaden premier nie jest idealny. Ja przynajmniej tak patrzę na tych, którzy rządzą. Natomiast zależy mi, żeby rządzili naszym krajem ludzie prawi. Żeby rządzili naszym krajem ludzie, którzy nie są hipokrytami, ale ludźmi, którzy wyznają wartości biblijne i którzy są ludźmi, którzy stoją za Bożą sprawiedliwością. Nie ludzką, tak, ale mówię o Bożej sprawiedliwości. Rodzi się pytanie, czy głosując na tą lub inną opcję możemy zatrzymać w Polsce grzech, niemoralność, aborcję, związki partnerskie i wszelkiego rodzaju nadużycia w tej sferze moralności. Ja myślę, że nie. Myślę, że nie. Zwróć uwagę, że ten młody człowiek powiedział w tej swojej wypowiedzi na temat kandydatów, powinniśmy głośno sprzeciwiać się złu naszych czasów, ale nigdy nie powinniśmy zmieniać pola misyjnego w naszego wroga. I mam świadomość, że naszą misją jako ludzi wierzących jest to, aby ludzie poznali Jezusa, aby przyprowadzić ludzi do Chrystusa. I można powiedzieć, że ja widzę pole misyjne po stronie lewicy i widzę pole misyjne po stronie prawicy i nie chciałbym uczynić z lewicy mojego wroga i nie chciałbym uczynić z prawicy mojego wroga, bo również po stronie prawicy są ludzie, którzy nie znają Jezusa. Po jednej i po drugiej stronie. A więc mam wrażenie, że my chrześcijanie czasami zapominamy, po co istniejemy jako Kościół.
Nie tylko po to, aby mówić o prawości i pokazywać, czym jest grzech. To jest najłatwiejsze, czym jest grzech. Ale pokażmy ludziom, jak mają żyć w świętości. Pokażmy, jak mają żyć w bliskości z Duchem Świętym. I tak naprawdę naszym zadaniem, naszym głównym zadaniem, które otrzymaliśmy od Jezusa, to jest to, aby ratować zgubionych i aby pokazać im Bożą miłość. Więc nie powinniśmy oczekiwać, że politycy zrobią za nas to, co jest naszą odpowiedzialnością, a naszą odpowiedzialnością jest dbać o to, aby prawda Królestwa Bożego, aby Boża Sprawiedliwość rozszerzała się w naszym narodzie i aby ludzie mogli poznać Boga. Naszą odpowiedzialnością, uważam też, że jako wierzących ludzi jest odważnie mówić, co Biblia i co Bóg mówi
I co Bóg myśli na temat aborcji, na temat związków partnerskich i wszelkiego rodzaju niemoralności. Ludzie potrzebują poznać prawdę, gdyż Jezus powiedział, że to prawda wyzwala. Dopóki nie poznamy prawdy, no to będziemy żyli w kłamstwie, żyli w zwiedzeniu i będziemy okradzeni przez diabła z Bożych błogosławieństw.
A więc to jest nasza odpowiedzialność, aby o tym mówić. Ale powinniśmy pokazywać prawdę w miłości. I to jest sztuka, to jest wielka sztuka. A więc jeżeli miałbym pokazywać prawdę w potępieniu i w osądzie, to lepiej, żebym w ogóle tego nie robił, bo efekt może być całkowicie przeciwny. Powinniśmy to robić w miłości. Jeśli jesteś bardziej gotowy promować swoje poglądy polityczne niż głosić Jezusa, to twoje priorytety, uważam, są mocno zachwiane. Powinieneś zastanowić się nad swoimi priorytetami, czy nie potrzebujesz ich może trochę zmienić. Jeśli więc mógłbym dokonać wyboru w pierwszej turze, przechodzę do meritum, to czym powinienem się kierować? Moim zdaniem trzema rzeczami. Po pierwsze, kompetencje kandydata. Po drugie, wartości, jakie posiada. Po trzecie, jaki wpływ będzie miała jego prezydentura na naszą wolność religijną i na wolność słowa. To jest bardzo ważne dla mnie. Uważam, że to jest potrzebne, aby Ewangelia mogłaby być głoszona w naszym kraju. W pierwszej turze uważam, że ja będę głosował zgodnie ze swoimi przekonaniami i zgodnie ze swoimi preferencjami. Oczywiście nie powiem wam, jakie są moje preferencje wyborcze. I nawet jeśli mój kandydat nie ma szans na wejście do drugiej tury, to będę głosował, tak jak powiedziałem, zgodnie z moim sumieniem, zgodnie z moimi preferencjami. W drugiej turze
Wybieramy nie opcję idealną, bo takiej nie ma, ale wybieramy, może bym powiedział, tak jak to powiedział ten młody pastor, mniejsze zło. Wybieramy opcję, która będzie najlepsza dla Polski, a nie dla jakiejś mniejszości społecznej albo mniejszości wyznaniowej.
W końcu jako wierzący wiem, że moja teraźniejszość i również moja przyszłość nie zależy tak naprawdę od tego czy innego prezydenta, ale ona zależy od Jezusa. Dla mnie Jezus jest królem królów. On jest Panem panów i On rządzi, On ma władzę i moje życie zależy od Niego. Jako człowiek wierzący wiem, że moją najważniejszą odpowiedzialnością jest modlić się o władzę, bo tak mówi Pismo Święte, modlić się o te wybory, ale również moją odpowiedzialnością jest iść na wybory i po prostu głosować zgodnie ze swoimi przekonaniami.
I zgodnie ze swoim sumieniem. Więc wybór zostawiam Tobie, zostawiam Wam i wierzę, że każdy, każdy wierzący, jeśli czyta Biblię, jeśli modli się, jeśli słucha Ducha Świętego, podejmie właściwą decyzję zgodną ze swoim uświęconym sumieniem. I tego Ci życzę. I tak na końcu powiem, wyluzuj. Jezus jest królem i nasze życie zależy od Niego.